Cześć kochani, serdecznie witam w Tole Wole i serdecznie witam przy bardzo lekkim letnim szalu. Dziś pokażę Wam piękny bawełniany szal z włóczki Creative Sprinkle od Rico Design. pięćdziesiąt procent bawełny, całość to super cienka nić, super cienka przędza, dlatego całość przerabiałam podwójnie szydełkiem szóstką. A jak zrobiłam ten śliczny wzór, pokażę Wam teraz. Życzę Wam dużo, dużo radości. Więc kochani, zaczynamy z włóczką Creative Summer Sprinkles, czyli z tym pięknym bawełnianym włóknem. Mamy tutaj pięćdziesiąt procent bawełny, pięćdziesiąt procent poliakrylu, sto gramów na trzysta dwadzieścia metrów. Właściwie na druty od trzech i pół do czterech. Będę to rzeczywiście szydełkować za pomocą mojej sześciomilimetrowej igły i to podwójnie. Pokażę Wam zaraz. Mamy tutaj kombinację kolorów numer osiem. Hmm, są tam jakieś neonowe odcienie. Mamy neon jaskrawo-żółty, neon jaskrawo-zielony i różne odcienie różu. I patrzę, żeby znaleźć sobie tutaj nitkę z zewnątrz, początek. Czyli już ją tutaj raz mam. Wełnę tę testowałam już w moim ostatnim haul wideo. Więc tę część, którą już tutaj raz zrobiono na szydełku, wyjmuję i w ten sposób mam już nitkę raz od zewnątrz. A ponieważ chcę szydełkować podwójnie, wyciągam ją też od wewnątrz. Więc to poszło nawet łatwiej. Mam go tutaj. Następnie mamy tutaj dwa początkowe nici, które po prostu biorę równolegle i prowadzę je razem. Każda z nici składa się z czterech pojedynczych nici. W sumie mam więc osiem bardzo cienkich nici i robię na szydełku z moim sześciomilimetrowym szydełkiem. Proponuję dla wzoru narzucić wielokrotność trzech plus jeszcze dwa dodatkowe oczka i zaczynamy. U mnie będzie to najpierw piętnaście oczek, czyli pięć razy trzy plus dwa to siedemnaście. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście oczek łańcuszka. I wtedy zaczynamy faktycznie wzór. Pomijam trzy oczka łańcuszka na wysokość i jeszcze dwa jako odstęp. Zaczynam w pierwszym, drugim, trzecim, czwartym, piątym, szóstym oczku i tam wkuwam stosunkowo dużo. Nabieram narzut, wbijam szydełko i przerabiam raz przez dwa. Zostawiam jedno oczko na szydełku, a następnie przerabiam przez wszystkie cztery. Tak więc łączę tutaj słupki razem i robię jedno oczko łańcuszka i powtarzam to wszystko jeszcze raz. Wszystko w jednym oczku. I jeden.
I przez wszystkie cztery i gotowe. Widzicie tutaj tę strukturę z oczkiem łańcuszka pomiędzy.
Następnie pomijam łącznie dwa oczka łańcuszka i robię to wszystko ponownie.
Narzut, na przez dwa. Narzut przez cztery. A oczko na, na łańcuszka. Ta sama maska. Nadal. Narzut przez dwa. Narzut. Wkłucie przez cztery. I numer dwa też jest gotowy. Znowu pomiń dwie oczka łańcuszka na dole i zrób to znowu. Narzut przez dwa, narzut przez cztery. Tutaj naprawdę trzeba uważać, aby przy oczkach łańcuszka wszystkie nitki były uchwycone. Przez cztery łańcuszek powietrzny i jeszcze raz przez dwa narzut przez cztery. A potem już zrobiliśmy to na szydełku cztery razy. Ponownie dwa pomijamy i całość znów. Owijka przez dwa, nawinięcie przez cztery, oczko łańcuszka, nawinięcie przez dwa, nawinięcie przez
Cztery.
I wykonałem to na szydełku cztery razy. Wszystko trochę różni się kolorystycznie. No więc super piękna wełna, naprawdę piękne kombinacje kolorów w zestawie. A potem zostały mi jeszcze dwie oczka łańcuszka. W ostatnią z nich robię słupek i kończę moją pierwszą serię. Podsumuję Wam krótko pierwszą serię. Zaczyna się od bazy z trzech. Zaczęłam tutaj um z piętnastoma i dodałam jeszcze dwie, miałam siedemnaście. Zasadniczo trzeba zawsze liczyć o jeden mniej, dlatego zrobiłam tutaj wzór cztery razy. Um w zależności od tego, ile chcecie szydełkować, dodajcie po prostu jeszcze trzy oczka łańcuszka i potem jeszcze dwa na brzeg. I pominąłem na początku razem pięć oczek łańcuszka. Zawsze między paczkami dwa oczka łańcuszka, na brzegu jeszcze jedno oczko i tutaj słupek zrobiony na wierzchu. I teraz przechodzimy do następnego rzędu. Od teraz będzie super łatwo. Robicie trzy oczka łańcuszka, obracacie całość i wkuwacie tutaj zawsze w oczka łańcuszka bądź wokół oczek łańcuszka z poprzedniego rzędu. Po prostu wbijacie wokół, przeciągacie przez dwa narzuty. jeden, pięć, pusta, cztery na szydełku przez wszystkie cztery, oczko łańcuszka i ponownie przez dwa. Nawinięcie, wbić przez wszystkie cztery i gotowe. To jeszcze trochę rozdziela to w poprzednim rzędzie. A ja po prostu kontynuuję w następnym odcinku przez dwa, a potem przez wszystkie cztery i znowu przez dwa
I przez wszystkie cztery.
I znowu przez dwa.
I przez cztery oczko łańcuszka.
Przez dwa i znowu przez cztery. Tym sposobem już to trzy razy przerobiłam. Przechodzę tutaj dalej na zewnątrz przez dwa.
Przez cztery oczka łańcuszka i z powrotem przez dwa.
Przez cztery. I tutaj na zewnątrz po prostu wokół oczka łańcuszka zrobić jeden słupek. Oczywiście na łańcuszku. I wtedy mam już gotowy następny rząd. Teraz wykonam jeszcze kilka rzędów i oczywiście pokażę Wam później aktualizację. A tutaj mam już dla Was aktualizację. Co można dość interesująco zobaczyć, to te przesunięcia kolorów.
Zawsze ma się mniej więcej dwa jaśniejsze kawałki, które są tak jedno na drugim, a poza tym jest dużo pomarańczowego. Bardzo ładne. Całość jest dość gęsta, ale też ładnie elastyczna. Oczywiście mam jeszcze sporo przędzy przed sobą.
Tak więc super interesujący wzór i także super piękna włóczka do tego. Moi drodzy, udało mi się rzeczywiście skończyć ostatni rząd, szydełkując z bardzo, bardzo małym kawałkiem włóczki. Teraz wyciągam to mocno i mam tę część jeszcze do przyszycia. I tu jesteśmy dokładnie w środku włóczki, tu mam faktycznie pętlę, a tutaj możecie ponownie zobaczyć szalik w całej długości. A ma około półtora metra długości w sumie, z tym pięknym kolorowym wzorem. Super, super letni jest cały szal. Uwielbiam ten przebieg kolorów. I mam nadzieję, że całość znów się Wam podobała i sprawiała przyjemność. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, aktywujcie dzwonek, nie zapomnijcie. I zobaczymy się następnym razem w Tole Wole. Do wtedy. Cześć!